Cześć, dzisiaj kilka słów na temat tego, w jaki sposób możemy sprawdzać trwałość naszych barwników naturalnych. Oczywiście robimy to na kilka sposobów, użytkując tekstylia pofarbowane roślinami, ale także możemy przetestować różne typy detergentów, które mocno albo słabo wpływają na nasze włókna ręcznie farbowane. No i dodatkowym jakby tutaj elementem, bardzo przydatnym, szczególnie w przypadku tkanin czy przędz, które zamierzamy użytkować często na dworze, latem albo będą bardzo często wystawione na słońce i światło dzienne, jest przetestowanie tych tkanin farbowanych naturalnie na światłoczułość, czyli po prostu sprawdzamy, jak bardzo one bledną pod wpływem kontaktu ze światłem. Literatura najczęściej podpowiada zbudowanie bardzo prostego przyrządu, jakim jest okienko. W tym okienku, czyli po prostu w kawałku papieru umieszczamy tkaninę. Wystarczy wyciąć tak naprawdę nożyczkami, złożyć na pół, wyciąć małą dziurkę, to ona nie musi być wcale prostokątna, kwadratowa, kształt dowolny. Od tyłu umieszczamy tkaninę o powierzchni większej niż to okienko. Nie wiem, czy to będzie widać pod światło. O! I ta część <clears throat> zostaje wystawiona do światła. Reszta tkaniny jest przykryta papierem, w związku z tym nie ma, nie jest naświetlana. Wystawiamy takie okienko przez dłuższy czas na działanie słońca. To nie musi być wcale balkon od strony południowej czy okno od zachodu. To może być po prostu ściana albo biurko, na którym położymy takie okienko na dłuższy czas, dłuższy. Według mnie minimum to są dwa tygodnie takiego regularnego kontaktu ze światłem, ale pamiętajcie, żeby po prostu tego nie naświetlać specjalnie, no bo jakby nie patrzeć, nawet wysokiej jakości e, współcześnie chemicznie farbowane ciuchy mogą nam się w ten sposób odbarwić, więc tutaj bardzo ciężko będzie zachować sto procent trwałości. Jeżeli Wam się nie chce robić takiego okienka, możecie tak zwyczajnie również poprzyczepiać fragmenty tkanin do kawałka papieru i takie coś powiesić sobie, nie wiem, magnesami przyczepić do lodówki e, na jakiś czas. Żeby nie zgubić tej daty, warto jest sobie zapisać. Ja tutaj akurat opisałam te próbki farbowane arnotą właściwą. dwudziestego stycznia wystawiłam je na ten test światłoczułości. Jeszcze dodatkowo sobie podpisałam, żeby nie zapomnieć, czym te próbki były bejcowane. Ta się wyróżnia, bejcowana mlekiem sojowym. E, tutaj jakby podwójnie sprawdzamy nie tylko wpływ e, światła na barwniki, ale również to, jak bardzo bejce nam pomagają ten kolor utrzymać. Więc prostymi sposobami możecie sobie przygotować o takie przywieszki, czy też takie proste okienka. Jeżeli z jakiegoś powodu nie lubicie taśmy klejącej, możecie takie próbki przypiąć spinaczami albo zwyczajnie przyszyć. No i po zdjęciu za jakiś czas okaże się, czy ta wewnętrzna część jest mocno odbarwiona, czy nie. Czy to, co jest Schowane pod papierem, e, jest mocno, e, znaczy jest bardziej intensywne, e, czy też nie ma to wielkiego znaczenia i w związku z tym możecie spać spokojnie, e, tworząc rzeczy mocno użytkowe i mające częsty kontakt ze światłem.